Świadomość. Większość filmów na naszym kanale poświęconych jest problemom, które interesują mężczyzn, na przykład jak przeżyć uliczną bójkę albo kim jesteś na ulicy. Dla tych, co nie widzieli, link w opisie tego filmu. Tymczasem w kluczowym dla kanału Świadomość temacie rodziny nie da się obejść bez tego, aby nie rozważyć roli kobiety. Tak uczy dawna mądrość ludowa. Pokój w rodzinie utrzymuje żona. Dlatego dziś porozmawiamy o żeńskiej urodzie, ale nie w zwykłym, nowoczesnym zrozumieniu, lecz w takim, jakie mieli nasi przodkowie. Wiedza o tym zachowała się w obyczajach, przekazach, bajkach i innych źródłach ludowej mądrości. Kobiety mogą zaczerpnąć z naszej fabuły bardzo dużo pożytecznego dla siebie. Mężczyźni dowiedzą się, na co należy patrzeć przy wyborze drugiej połówki, a ci, którzy już wybrali, zdołają głębiej zrozumieć żeńską naturę. Dowiemy się też, co o tym mówią przedstawicielki piękniejszej części ludzkości. We wszystkich czasach nasze kobiety sławiły się swoją urodą. Dziś to pojęcie skażono i coraz bardziej ustępuje miejsca seksualności. Jednak w dawnym, bez wątpienia bardziej uduchowionym społeczeństwie atrakcyjność kobiety oceniano według diametralnie innych parametrów. A najciekawsze, że bez względu na skażenie tego obrazu, to właśnie te zasady wychodzą na pierwszy plan przy wyborze towarzyszki życia, nawet u współczesnych mężczyzn, którzy nastawieni są na stworzenie prawdziwej, mocnej i szczęśliwej rodziny. Podróżnicy z obcych krajów nie skupili się tylko na opisach powierzchowności słowiańskich kobiet. Strojne, z dobrą postawą, o jasnej cerze, z łagodnym rumieńcem, z niezwykłą gracją poruszania się, płynnym chodem, melodyjnym głosem. W bajce o carze Sałtanie Puszkin podaje zadziwiająco dokładny opis słowiańskiego typu urody, a sama majestatyczna stąpa jak paw, a gdy coś mówi, to dosłownie jakby strumień szumiał. Bajki narodowe także malują nam magiczny obraz tych piękności. Gdzie stanie jej noga, wyrastają piękne kwiaty, a z każdym wypowiedzianym słowem z jej ust spada drogocenna perła. To bardzo głęboki i nieprzypadkowy obraz powstały w zamierzchłej przeszłości. Ale w czym tkwi sekret takiej atrakcyjności? Zasada pierwsza: wewnętrzne piękno.
Красота.
Przede wszystkim trzeba zrozumieć, że uroda to nie tylko rzecz zewnętrzna. Prawdziwie piękna kobieta jest piękna nie tylko w młodości, ale i w dojrzałym, a nawet i w zaawansowanym wieku. W tradycyjnym rozumieniu żeńska uroda to pojęcie bardzo obszerne. Ono zawiera w sobie bardzo wiele, ale przede wszystkim piękno wewnętrzne.
Красота все время выходит наружу.
Wewnętrzne piękno zawsze wypływa na zewnątrz.
Всегда. И если внутри пустота, то и на лице пустота, правильно?
Jeśli wewnątrz jest pustka, to i na twarzy pustota.
А если внутри глубина, то взгляд будет как минимум глубокий, а глубокий взгляд в свое время уже притягивает.
Jeśli wewnątrz jest głębia, to i spojrzenie będzie co najmniej głębokie, a to już przyciąga. Zasada druga, łagodność, harmonia, poczucie ładu. W starożytności dla opisania żeńskiego piękna istniało takie pojęcie jak ładność. Jest ono bardziej złożone niż się w pierwszej chwili wydaje. Słowo pochodzi od imienia bogini Łady, strażniczki domowego ogniska i więzi rodzinnych, patronki macierzyństwa i wszystkiego, co jest związane z żeńską atrakcyjnością. Zgodnie z przekazami, bogini Łada to kochająca i troskliwa matka większości jasnych, wyższych bogów. Wpatrując się w obraz tej przepięknej bogini, można zrozumieć zarówno żeńskie przeznaczenie, jak i samą istotę prawdziwego żeńskiego piękna.
Если мы
Jeśli rozpatrzymy wszelkie mity, gdzie pośrednio lub wprost jest mowa o ładzie, czy wiesz, co jest najistotniejszym wskaźnikiem osobowości tej bogini?
Проанализируем все мифы, где косвенно или в прямой степени говорится о ладе, знаешь, какой самым основным показателем личности у этого божества? Тишина.
Cisza.
Густая, густая тишина, то есть не пустая, не зряшная, не обидчивая тишина, а мудрая тишина.
Gęsta cisza, czyli nie pusta, nie drażliwa, pełna urazy cisza, ale cisza mądra, cisza jako doradca, cisza jako cecha uspokajająca, cisza jako cecha oczarowania.
Тишина как советник, тишина как умиротворяющее качество, тишина как обаяющее качество. О тишине можно говорить вечно, если она умна.
O ciszy można mówić wiecznie i bez końca.
Тишина.
Jeśli ta cisza jest mądra, tak jak u bogini Łady, to można mówić o bardzo cichej, a jednocześnie wiernej bogini dla swojego małżonka.
Так вот, о богине Лады говорится как о очень тихой, но в то же время верной богине для своего супруга. И уклад, наше современное слово, да, доставшееся по наследству от предков, говорит тоже о порядке.
A układ, nasze współczesne słowo będące dziedzictwem przodków, mówi także o porządku. Porządku wewnętrznego życia rodziny, porządku zewnętrznego życia w rodzinie.
Порядок внутри жизни семьи, порядок внешней жизни семьи.
Zła jest ta rodzina, gdzie nie ma układu.
Плоха та семья, где нет уклада. И мы это все прекрасно знаем.
My wszyscy doskonale to znamy.
Плохая та женщина, которая не умеет ценить лад, которая не умеет ладить с другими людьми, которая
Zła kobieta to ta, która nie umie cenić ładu, która nie umie ładzić z innymi ludźmi, zrzędliwa, nieuczciwa.
не почет. Лад, ладить, налаживать отношения.
Ład, ładzić, uładzać relacje. To wszystko o bogini Ładzie.
Это как раз-таки вот о богине Лады. Так вот представь, как подумать, налаживать.
A teraz pomyśl, uładzać, co czynią dziś dyplomaci.
Чем занимались дипломаты сегодня? Они налаживают отношения.
Oni uładzają relacje, a więc czym zajmowała się bogini Łada, co czynili sympatycy bogini Łady?
А тогда чем занималась богиня Лада? И чем занимались сторонники богини Лады? Получается, что они налаживали отношения со старшим поколением, с социумом, налаживали отношения, налаживали
Wynika z tego, że wprowadzali ład w relacje ze starszym pokoleniem, ze społecznością, Wprowadzali ład pomiędzy pokoleniami dzieci, wnuków. To ogromny epokowy trud. Nie tylko z powodu urody, czułości i tkliwości kochający mężowie nazywali swoje żony ładą, ładuszką. Wszak prawdziwym żeńskim powołaniem jest stwarzanie wokół siebie ładu, ładzić, płodzić słowami, dźwiękiem głosu, mową, spojrzeniem, pieśnią, a to jest prawdziwa sztuka. Tego nauczano od dzieciństwa. Umiejętności bycia piękną i czarującą, ale czy to możliwe? Przecież uroda nie każdemu jest dana z natury. Okazuje się, że tak naprawdę urodę można wyhodować, rozwinąć, pielęgnować, co też czynili nasi przodkowie przez długie stulecia. Tylko pod pojęciem piękno pojmowano nie odpowiadanie jakimś tam szablonom czy kanonom, przecież takowe zmieniały się z upływem czasu. Do tradycyjnego słowiańskiego pojmowania bardziej pasuje słowo chwała, sława. Co oznacza bycie sławnym albo też w innym wariancie chwalebnym, czyli posiadanie reputacji? Zdaniem rodzimych etnografów, a w pierwszej kolejności doktora nauk historycznych Izabeli Szanginy, jest to pojęcie wielopoziomowe i zawiera w sobie cały zbiór cech. Miły wygląd, zewnętrzny urok i umiejętność dobrego ubrania się, zachowywanie się według zasad przyjętych w społeczeństwie, no i oczywiście dobre imię w sensie uczciwe, nie będące w niesławie.
Принцип третий.
Zasada trzecia.
Здоровье. В понимании предков красота неотделима от здоровья.
Zdrowie. W rozumieniu przodków piękno jest nierozłączne ze zdrowiem.
Иван Григорьевич Забелин, русский историк XIX века, в своих трудах приводит описание настоящей красавицы.
Iwan I Żabielin, historyk XIX wieku, przedstawia w swoich pracach opisy prawdziwej piękności.
Выберем из них наиболее характерные черты.
Wybierzemy z nich najbardziej charakterystyczne cechy.
Белое лицо, как бы белый снег, ясные очи, как бы у сокола.
Białe lico, jakby śnieg, jasne oczy, jak u sokoła, chodzi dosłownie jak łabędzica, a gdy spojrzy, to jak jasny dzień.
Ходит она, словно лебедушка, глазом глянет, словно светлый день. Все это говорит о крепком здоровье, сбалансированной энергетике.
Wszystko to mówi o dobrym zdrowiu i zrównoważonej energetyce. Wszak jasne oczy, spojrzenie jak jasny dzień to wskaźnik silnej energetyki.
Ведь ясные очи, взгляд словно белый день, это как раз показатель сильной энергетики.
To samo można powiedzieć o pięknym chodzie i zdrowym rumieńcu.
То же самое можно сказать о красивой походке и здоровом румянце.
Długi, gruby warkocz także zaświadcza o sile życiowej, a także o więzi z kosmosem.
Длинная и толстая коса тоже свидетельствует о жизненной силе и еще о связи с космосом.
Niezbędne atrybuty słowiańskiego piękna to szczupła figura, gibka, ale mocna, a także prawidłowe żeńskie kształty.
Непременные атрибуты славянской красоты – стройный стан, гибкая, но крепкая, а также правильные женские формы, ведь именно такими должна обладать будущая мать.
Wszak właśnie takie powinna posiadać przyszła matka. Ona jest silna i wytrzymała.
Она сильна и вынослива. Мы с детства помним знаменитые строки Некрасова: «Коня на скаку остановит и горящую избу войдет».
Z dzieciństwa pamiętamy znane wersy Niekrasowa. Konia w skoku zatrzyma i do płonącej izby wejdzie. A jednocześnie jest żeńska, czuła, miła, ujmująca wszystkich swoją łagodnością i cierpliwością.
Но при этом она женственная, ласковая, милая, всех покоряющая своей мягкостью и терпеливостью.
Zasada czwarta.
Принцип четвертый.
Umiejętność oczarowania.
Обаяние. Как же его взращивали в старину?
W jaki sposób dbano o to dawniej?
Обаятельная женщина.
Ubóstwiana, pełna uroku kobieta to już skłonność do cech, skłonność charakteru.
А это уже тоже склонность к характеристикам, это уже склонность характера.
Zdecydowanie nie każda jest gotowa, aby być czarującą.
Далеко не каждая готова быть обаятельной.
Być ślicznotkami może wiele kobiet i czynią się takimi, ale być zawsze czarującą to już jest osobisty trud, to jest wzrost osobisty.
Красотками многие готовы быть и делают себя такими. А вот быть обаятельной всегда — это уже труд. Причем личностный труд. То есть это личностный рост.
Sztuka oczarowania, bycia czarującą oraz inne cechy przekazywane były z matki na córkę jako wewnętrzna tradycja. Była ona troskliwie chroniona i ukrywana przed okiem postronnych. To była święta tajemnica, w którą wyświęcana była dziewczynka przez swoją matkę. Wszystko to było nakierowane na zachowanie ładu i harmonii jej przyszłej rodziny. Pomagało jej to w przyszłości wcielać w życie idee i marzenia swojego męża. I takie obrazy przechowały dla nas ruskie bajki: Królewna Łabędź, Królewna Żabka. Jeśli przyjrzeć się uważnie, to można zauważyć, że oprócz cech magicznych wyróżniały się one także pewnymi bardzo ważnymi cechami. Chroniły swoich wybranków przed wszelkimi nieszczęściami. Zasada piąta. Kobieta strażniczka.
Женщина-берегиня.
Amulet podarowany przez taką kobietę posiadał zadziwiającą moc.
Вообще же оберег, подаренный такой женщиной, обладал удивительной силой.
Taka kobieta harmonizowała przestrzeń wokół siebie, darowała dobrobyt i rozkwit wszystkiemu, czego się tknęła.
Такая женщина гармонизировала пространство вокруг себя, дарила благоденствие и процветание всему, с чем соприкасалась.
Kobieta władająca takimi umiejętnościami, miała bardzo wysoki stopień duchowego rozwoju.
Женщина, обладающая такими способностями, имела очень высокую степень духовного развития.
Aby to osiągnąć, trzeba cierpliwości i trudu oraz długiego nauczania przez doświadczoną kobietę, przez strażniczkę rodu.
И чтобы достичь ее, нужны терпение, труд и долгое обучение под руководством опытной женщины, берегини рода. Редко кому подобный дар дается с рождения.
Rzadko komu taki dar dany jest z urodzenia, ale przodkowie nauczali, że wszystko należy osiągać stopniowo.
Но предки учили, что все нужно постигать постепенно. Это касается и красоты.
To się tyczy również urody. Aby być zawsze zdrową, silną, energiczną, pociągającą, słowiańskie kobiety wykonywały szczególne obrzędy i rytuały, a także praktyki nakierowane na fizyczny i duchowy rozwój.
Чтобы всегда быть здоровой, сильной, энергичной, привлекательной, славянские женщины выполняли особые обряды и ритуалы, а также практики, направленные на физическое и духовное развитие.
Dziś ten kompleks nazywany jest słowiańską gimnastyką, jednak mówiąc ściślej, jest to nazwa umowna.
Сейчас этот комплекс принято называть славянской гимнастикой. Однако, строго говоря, это условное название.
Wszak tu zawierały się śpiew i tańce oraz mnóstwo tajemnic związanych z mocą żywiołów, tworzeniem mocy wody, ognia, leczniczych ziół.
Ведь сюда входило и пение, и танцы, и множество таинств, связанных со стихийными силами, созданием силы воды, огня, целебных трав.
One wyrównywały równowagę hormonalną i przygotowały dziewczynę do przyszłego macierzyństwa.
Они выравнивали гормональный баланс, приготовили девушку к будущему материнству.
Oczywiście takich praktyk nie czyniły dzieci, ale to wcale nie znaczy, że maleńkiej dziewczynki nie nauczano sztuki bycia piękną.
Конечно, такие практики не выполняли дети, но это вовсе не значит, что маленькой девочку не обучали искусству быть красивой.
Na co zwracano uwagę w pierwszej kolejności?
На что обращали внимание в первую очередь? На осанку.
Na postawę. Zasada szósta, równa postawa.
Принцип шестой. Ровный стан.
Postawa to najważniejszy wskaźnik energetycznego zdrowia, ale jak przyuczano dziecko do prawidłowej postawy?
Осанка – это важнейший показатель энергетического здоровья. Но как приучить к правильной осанке ребенка?
Dziś jest to faktycznie trudne zadanie, wszak dzieci wiele godzin spędzają siedząc za szkolną ławką lub w domu przy komputerze.
Сегодня это действительно сложное задание, ведь дети много часов проводят, сидя за партой в школе или дома у компьютера.
Zabawy ruchowe zastępowane są przez gry w aplikacjach telefonicznych.
Подвижные игры заменяются играми в приложениях мобильных телефонов.
Taki sposób życia nikomu nie przyniesie pożytku, ale szczególnie zgubne jest to dla dziewczynki.
Такой образ жизни никому не принесет пользы, но особенно это губительно действует на девочек, будущую мать.
Przecież przyszła matka siedząc uciska wszelkie organy wewnętrzne, co prowadzi do zaburzeń krążenia krwi.
Ведь в положении сидя сдавливаются все внутренние органы, что приводит к нарушениям кровообращения.
Wyjście jest jedno: ograniczyć siedzenie przy komputerze i więcej czasu spędzać z dziećmi w naturze, nauczając je tradycyjnych zabaw ruchowych.
Выход один – ограничивать сидение за компьютером и больше времени проводить с детьми на природе, обучая их традиционным игровым занятиям. У наших предков этой проблемы не стояло как Ведь развитие ребенка с ранних лет было гармоничным.
Nasi przodkowie nie znali tego problemu, bo rozwój dziecka od najmłodszych lat był harmonijny. Przemienność różnych rodzajów umiarkowanej pracy, ogromna ilość zabaw rozwijających nie tylko umysłowo i duchowo, ale także fizycznie.
Чередование различных видов умеренного труда, огромное количество игр, развивающих не только умственно и духовно, но и физически. Но как
Ale jak postępowano dawniej, jeśli pomimo wszystko pojawiła się konieczność poprawienia postawy?
Уступлена древности, все-таки возникла необходимость исправить осанку. Для этой цели носили так называемую деревянную рубашку.
W tym celu noszono tak zwaną drewnianą koszulę. Z gałązek brzozy wykonywano niewielki gorset, który był szorstki i kłujący.
Из веточек березы делали небольшой корсет, который был шершавый, его надевали наоборот на тельную блузу.
Zakładano go wprost na pierwszą koszulę, aby plecy były co najmniej równe.
Для чего? Для того, чтобы как минимум спина была И женщины сутулые считались страшными.
Pochylone kobiety były uważane za straszne. Taka nie jest piękna, ale i do tego strasząca.
Она не красавица, страшная, и при этом еще и пугающая.
Za takimi krążyły opowieści, że przy nich może się zdarzyć coś strasznego.
Да? Такими сохранялось понятие о том, что с ними могут быть ужасы какие-то.
Jeszcze raz uściślijmy, że takie gorsety mało komu były potrzebne. Przecież większość dzieci dorastających w prawdziwych, naturalnych warunkach miała właściwą postawę, której nie trzeba było korygować.
Еще раз уточним, что такие корсеты нужны были далеко не всем, ведь у большинства детей, росших в естественных природных условиях, была правильная осанка, которую не было необходимости исправлять.
Brzozowe gorsety zakładano dziewczynkom w przypadku, gdy zauważono, że zaczynają się garbić.
Березовые корсеты надевали девочкам в том случае, когда замечали, что они начинают сутулиться. Причиной такой сутулости могло быть внутреннее состояние ребенка.
Przyczyną garbienia się mógł być wewnętrzny stan dziecka.
Например, если в семье случалось несчастье,
Na przykład jeśli w rodzinie zdarzało się nieszczęście, to najczęściej odbijało się to na stanie wewnętrznym, a więc przejawiało się także na poziomie fizycznym.
то это чаще всего отражалось и на внутреннем состоянии, а значит, проявлялось и на физическом тоже. Недаром говорят, беда придавила.
Nie przypadkiem powiada się bieda przygniotła.
Кроме того, какие-то детские страхи или неуверенность в себе тоже могли привести к тому, что ребенок начинал как бы закрываться от мира, прятаться в себя, а внешне это проявлялось как сутулость.
Ponadto jakieś dziecięce lęki lub brak wiary w siebie też mogły doprowadzić do tego, że dziecko zaczynało tak jakby zamykać się przed światem, chować się w sobie, a zewnętrznym przejawem było garbienie się.
Но выравнивание осанки постепенно убирало внутренние зажимы, плечи расправлялись, а вместе с этим ребенок все больше раскрывался на свет мира.
Wyrównywanie postawy stopniowo usuwało wewnętrzne napięcia, ramiona się prostowały, a wraz z tym dziecko coraz bardziej otwierało się na świat.
Еще раз вспомним сказочное описание.
Przypomnijmy raz jeszcze bajkowy opis. Ona majestatycznie stąpa niczym paw.
А сама-то величаво выступает словно павел.
Czy majestatyczność jest możliwa, gdy ma się złą postawę?
Разве величавость возможна при плохой осанке?
Nie przypadkiem w tym rosyjskim słowie osanka, postawa, ukryty jest korzeń san, świętość.
В самом этом слоге не случайно скрывается корень сан. Представьте, что на вашей голове корона.
Wyobraź sobie, że masz na głowie koronę.
Без правильной осанки долго вы ее не удержите.
Bez prawidłowej postawy długo jej nie utrzymasz.
В лучшем случае это закончится головной болью.
W najlepszym wypadku zakończy się to bólem głowy.
Zasada siódma.
Принцип седьмой.
Piękny chód i mowa.
Красивая походка и речь.
Pięknego chodzenia i płynności ruchów także nauczano od najmłodszych lat.
Красивой походке и плавности движений тоже обучали с малых лет.
Najpierw własnym przykładem, a potem w tańcu.
Сначала личным примером, а потом и в танце.
Dziewczynkę uczono poruszać się małymi, lekkimi kroczkami, dzięki czemu powstawało wrażenie, że ona nie idzie, a ślizga się po powierzchni wody, dosłownie jak łabędzica.
Девушку учили передвигаться мелкими легкими шажками, благодаря чему создавалось впечатление, что она не идет, а скользит по водной глади, словно лебедушка.
Oczywiście poświęcano uwagę również pięknej mowie.
Конечно, уделяли внимание красивой речи.
Dawano zrozumienie, że w słowach ważne jest nie tylko piękno, ale też wypowiadanie słów w stosownym czasie, czyli taktowność.
Давали понимание того, что в словах важны не только красота, но и своевременность, уместность. Мудрая женщина всегда знает, когда сказать, что сказать, а когда и промолчать.
Mądra kobieta zawsze wie, kiedy powiedzieć, co powiedzieć i kiedy przemilczeć.
Ведь недаром говорили, что слово серебро, а молчание золото.
Przecież nie przypadkiem mawiano, mowa jest srebrem, a milczenie złotem.
Плавности речи придавалось не меньшее значение, чем плавности походки.
Płynności wypowiedzi nadawano nie mniejsze znaczenie, co płynności chodu.
Речь красивой женщины должна быть похожа то на бывалую лебедку, то на журчащий ручеек, спокойная, нежная, ласковая.
Wypowiedź pięknej kobiety powinna przypominać czasem wezbraną rzekę, a czasem szemrzący strumień. Spokojna, delikatna, łagodna.
Такую речь тоже взращивали в девочке с малых лет.
Taki sposób mówienia pielęgnowano w dziewczynce od najmłodszych lat.
Если подобные качества отсутствовали, то говорили неодобрительно: не ступить, ни молиться не умеет.
Jeśli brak było tych cech, to mówiono z dezaprobatą: ani stąpać, ani modlić się nie umie.
Резкий голос, крикливость, сварливость и уж тем более употребление женщиной бранных слов всегда порицались.
Szorstki głos, krzykliwy, gderliwość, a już tym bardziej używaniu przez kobietę przekleństw kładziono kres.
И не только потому, что это неприятно окружающим.
Nie tylko dlatego, że to niemiłe dla otoczenia.
Все это разрушительно действует на саму женщину, на женскую энергетику.
Wszystko to niszcząco wpływa na samą kobietę, na żeńską energetykę.
Кроме того, это оказывает разрушительное действие на мужчину, который находится рядом с такой женщиной.
Ponadto ma to destrukcyjne działanie na mężczyznę, który jest z taką kobietą. Podobne podejście wyraża ogromna ilość przysłów i powiedzonek oraz bajkowych fabuł.
Подобное отношение отражено огромным количеством пословиц, поговорок и сказочных сюжетов.
Także za wadę uważano bladość, nie mylić z jasną skórą.
Также изъяном считались бледность, не путать с белизной кожи, тусклый взгляд, угрюмое выражение лица, плаксивость.
Tępe spojrzenie, ponury wyraz twarzy, płaczliwość. Przypomnijcie sobie tę słynną bajkę o płaczliwej królewnie.
Вспомните сказку о царевне Несмеяне. Все это говорило о проблемах со здоровьем.
Wszystko to mówiło o problemach ze zdrowiem i przeciwnie, błyszczące oczy, radość życia, rumieniec, uśmiech, wszystko to wskaźnik zdrowia, energii życiowej i mocy, a więc wskaźnik piękna.
И наоборот, яркие блестящие глаза, жизнерадостность, румянец, улыбка – это все показатели здоровья, энергии, жизненной силы, а значит, и показатели красоты. Именно так себе представляли настоящую красавицу, будущую невесту, жену, мать.
Tak właśnie wyobrażano sobie prawdziwą piękność i przyszłą żonę, przyszłą matkę.
Именно такую женщину окружали почетом и уважением.
Właśnie taką kobietę otaczano uznaniem i szacunkiem. Piękną, ładną, mądrą, rozumną, czułą i wierną.
Красивую, ладную, мудрую, разумную, умелую, ласковую, верную.
To właśnie te cechy najbardziej do dziś cenią prawdziwi mężczyźni.
Именно эти качества настоящие мужчины больше всего ценят и сегодня.
I oczywiście wszystko to prowadzi nas do kluczowego, najbardziej ważnego dla naszych przodków pojęcia – kobieta matka.
И, конечно, все это приводит нас к ключевому, наиболее важному для наших предков понятию «женщина-мать».
Aby dowiedzieć się, jak Słowianie traktowali macierzyństwo, jak dbano o brzemienną kobietę, a także dowiedzieć się, jakimi sposobami dawniej pielęgnowano fizyczne i duchowe piękno, co jest potrzebne, aby stać się tą jedyną dla swojego wybranką, jakie tajemnice kryją w sobie pradawne obrzędy, słupy oraz miłowanie oraz wiele innych, obejrzyjcie ciąg dalszy tego filmu w dokumentalno-informacyjnym kinie Słowiański Świat. Link w opisie pod tym filmem.